Więc ciągle poszukujemy przyczyny stwardnienia rozsianego, aczkolwiek nie wycofujemy się z koncepcji, że jest to choroba autoimmunologiczna, bo to raczej już jest potwierdzone bardzo mocno, ale sama przyczyna tej autoimmunizacji oczywiście nie jest znana. W ostatnich latach, a nawet miesiącach doszło do pewnego rozczarowania wynikami badań genetycznych, dlatego że w ostatnich, w ostatnim czasie prowadzono duże badania genetyczne i oczekiwano, że znajdziemy predyspozycję genetyczną do tej choroby, która no pozwoli nam w, może jakąś prewencję nawet stosować albo po prostu przewidywać w, w, możliwość wystąpienia stwardnienia rozsianego i, i, i sam przebieg choroby. Okazało się to jednak bardzo trudne i w zasadzie nie znaleziono żadnego genu, a nawet grupy genów, które by jakoś bardzo jednoznacznie łączyły się ze stwardnieniem rozsianym. Genów, które wykazują bardzo niewielki związek. W, ta liczba tych genów to jest około dwustu, także jest to sytuacja trudna. No, naukowo to się określa dziedziczenie poligenowe, ale uczciwie mówiąc, no, jest ten wpływ genetyki okazał się nie taki duży, nie tak duży, jak o tym myśleliśmy wcześniej. W związku z tym zaczęto poszukiwać innych mechanizmów. I tutaj mamy mechanizmy, które zależą od tak zwanych procesów epigenetycznych, czyli takich procesów, które również są wewnątrzkomórkowo zlokalizowane, ale które wpływają na ekspresję genów jakby wtórnie, jakby modyfikują te cząsteczki w R N A, które powstają w wyniku aktywacji genów. To są dość skomplikowane rzeczy. Badania trwają. Przede wszystkim dotycz-, dotyczą nieko-, tak zwanych niekodujących cząsteczek R N A. No zobaczymy, co z tego wyniknie. W każdym razie no, ciężar badań przesunął się w tym kierunku. Ale jednocześnie ciężar badań przesunął się również w, w kierunku poszukiwania czynników środowiskowych. Dlatego, że ta epigenetyka w pewnym stopniu łączy się ze środowiskiem, dlatego że te mechanizmy epigenetyczne mogą być indukowane przez w, w czynniki środowiskowe, na przykład przez palenie papierosów albo na przykład przez w, w odpowiednią dietę. Także znowu zaczęto poszukiwać związku stwardnienia rozsianego z tymi czynnikami środowiski-, środowiskowymi, no i w jakimś stopniu je znaleziono. W, w, w tej chwili uważa się, że palenie na przykład jest bardzo szkodliwe i sprzyja wystąpieniu stwardnienia rozsianego, również otyłość, również nadmierna konsumpcja soli, ale również takie w, rzeczy bardziej w, w, wynikające z trybu życia, czyli na przykład nie, niedosypianie, czy nieregularna praca. To wszystko też okazuje się, że są publikacje, które pokazują pewien związek. Także być może w, no, w jakimś czasie okaże się, że ten wpływ czynników środowiskowych na stwardnienie rozsiane jest większy niż myśleliśmy wcześniej. W każdym bądź razie nadal pierwotna przyczyna choroby jest w dużym stopniu nieznana. Leki, które stosujemy, wszystkie opierają się na wpływie na układ immunologiczny i na modulacji funkcji układu immunologicznego, dlatego że to, co mówiłem przed chwilą, to były te pierwotne przyczyny, które prowadzą do wystąpienia procesu autoimmunologicznego, czyli procesu Immunologicznego prowadzącego do uszkodzenia mieliny. To nie podlega dyskusji. Na to są bardzo twarde dowody i coraz więcej tych dowodów generujemy, że ten proces, ten mechanizm rzeczywiście powoduje wystąpienie zmian patologicznych w stwardnieniu rozsianym. Tylko chodzi o to, jak one się inicjują. Ale w związku z tym, że akceptujemy to, że autoimmunologia jest głównym mechanizmem wystąpienia zmian patologicznych w S M-ie, więc leki, które stosujemy, wszystkie w zasadzie te leki, one działają na układ immunologiczny w różny sposób. Układ immunologiczny jest skomplikowany, ma róż-, można wy-, wykorzystać różne punkty uchwytu, działając na różne rodzaje komórek, na różne molekuły produkowane przez te komórki i to wszystko jest wykorzystywane i w tym, i, i w, w tym kierunku rozwija się terapia tej choroby. To, co nowego się tak zupełnie nowego pojawia znowu, to jest to, że w, okazuje się, że te postacie późne choroby, czyli na przykład postać wtórnie przewlekła, która w zasadzie rozwija się u każdego pacjenta ze stwardnieniem rozsianym po kilku, kilkunastu latach. I kiedyś uważano, że ta postać, w tej postaci nie ma już zupełnie zmian zapalnych, tylko jest to postać czysto neurodegeneracyjna, w związku z tym nie bardzo możemy nic zrobić i, i był taki nihilizm terapeutyczny. Teraz nowsze badania w-, patologiczne pokazały, że tam jednak jest zapalenie, że to zapalenie jest inne niż we wczesnym okresie choroby. Jest to zapalenie, które jest zlokalizowane wybit-, wyraźnie tylko w obrębie centralnego układu nerwowego, ale nie dotyczy tylko i wyłącznie zmian ogniskowych, które widzimy, wizualizujemy w badaniu rezonansowym i które bardzo często są aktywne w postaci tej wczesnej rzutowej, tylko w postaci wtórnej, w, w, wtórnej przewlekłej te zmiany zapalne są bardziej rozlane, dotyczą tak zwanej pozornie niezmienionej istoty białej, a również dotyczą grudek limfatycznych, które się organizują w oponach mózgu. Także jest to inny rodzaj zapalenia, ale w związku z tym, że jest to jednak inny rodzaj, ale jednak zapalenie, więc zaczęto na nowo próbować leczyć tę postać choroby lekami o profilu działania przeciwzapalnemu. I tutaj sięgnięto po lek, który jest lekiem w, z grupy Gilenii. To jest lek, który, który mamy już w terapii S M od, od kilku lat. I okazało się, że ten nowy lek, który nazywa się Siponimod, który ma, jest w tej grupie Gilenii, ale jednak ma dość zdecydowanie inny mechanizm działania, jest lekiem dużo bardziej selektywnym w, w stosunku do receptorów sfingozynowych, na które te leki działają, ma inną kinetykę, że to spowodowało, że jednak te efekty biologiczne indukowane przez ten lek były inne i doprowadziły do tego, że pacjenci z postacią wtórnie przewlekłą odnieśli korzyść z tego leczenia. Przeprowadzono duże badanie, ponad tysiąc sześćset pacjentów powyżej trzech lat i okazało się, że tempo, ryzyko rozwoju niesprawności u tych pacjentów leczonych tym lekiem jest mniejsze. Nie był to jakiś wynik dramatycznie spektakularny, to nie było, prawda, zlikwidowanie postępu choroby, ale tym niemniej przy tak długim okresie leczenia i tak dużej liczbie pacjentów uzyskanie statystycznie istotnego wyniku, nawet powiedzmy no, dość umiarkowanego, no, Budzi duże nadzieje i, i w, rozbudza w, w oczekiwania, że być może dalsze badania w tym kierunku doprowadzą, że za jakiś czas będziemy w stanie osiągnąć jeszcze lepszy wynik. Także to jest w zakresie terapii jakby najnowsza rzecz, która się w, w ostatnim, w, tych, w tym czasie dzieje teraz. Ten lek jest już w procesie rejestracyjnym, zobaczymy, kiedy będzie zarejestrowany. No, będzie to trwało na pewno jeszcze kilka miesięcy, ale będziemy na pewno z niecierpliwością czekali na to rozstrzygnięcie. W terapii stwardnienia rozsianego w ostatnim czasie również bardzo mocno eksponowana jest terapia przeciwko limfocytom B. To ta rzecz to już może nie jest taka nowość na dzisiaj, ale, ale bo wiemy to już od jakichś dwóch lat, ale w dalszym ciągu te terapie przeciwko limfocytom B, a prototypem takiej terapii jest lek, który się nazywa ocrelizumab, to spowodowało, że w dalszym, w obecnym rozwoju jest kilka innych leków o, o podobnym mechanizmie działania, w związku z czym to spektrum się rozszerzy. Być może któryś z tych leków będzie miał trochę ciekawszy profil, jeszcze skuteczniejszy działania, także również to jest bardzo dynamicznie rozwijający się kierunek terapeutyczny.